Jestem debilem. A to jest Spacecraft. Czemu jestem debilem? Już wyjaśniam. Otóż w poprzednim odcinku mówiłem, że w sumie już mamy wszystko, żeby już poruszać się po Księżycu, po Marsie. No przecież co, no. Mam te Oxygen Mask, mam te tanki, mam Oxygen Gear. No wszystko, nie? Otóż nie tym razem. <laughs> Nie wiem czemu, ale Galactic, nie wiem, ta paczka ma dodatkowego moda, który dodaje pewną jedną rzecz. Próżnię. Bo tak, w wcześniejszej wersji Galacticrafta lub w samym modzie teraz można było po prostu Oxygen Mask i już do przodu lecimy, nie? Już nie potrzeba było więcej, tyle stykało, nie? I jeżeli jesteście na bakier z fizyką lub jesteście debilami, to może nie wiecie, ale człowiek w próżni to bardzo zły pomysł. <laughs> Tak bardzo zły. I testując grę na Creative'ie, na innym świecie, no na innym świecie po prostu, chciałem po prostu sprawdzić dungeony na księżycu, nagle się okazało, że hej, dostaję damage, a przecież wszystko mam. No i wyszło z tego, że potrzebuję Space Suit, który będzie pozwalał mi w ogóle chodzić po księżycu. I wydaje się, że nie, to nie może być takie drogie. Przecież w sumie to było w miarę tanie, nie? To nie będzie dużo zbierania. Coś wam przeczytam. <clears throat> Żeby zrobić Space Suit, dokładnie tutaj go widzicie, tier 1, potrzebujemy tak aluminium. To jest w miarę załatwienia. 72 sztabki leadu, to jest do zrobienia, to łatwo się zdobywa. I uwaga, 252 sztabki ironu. No, trochę tego jest, nie? I uwaga, tin. 476 sztabek. Mąka kurwa giga. Żeby zrobić ten jebany Space Suit Helmet. Żeby zrobić całą zbrojkę. I tak. W dzisiejszym odcinku nie budujemy. Dzisiejszy odcinek jest czysto pogadankowy plus z kopaniem surowców. I tak, trochę już pokopałem przed odcinkiem, to znaczy tak, to tutaj widzicie, te wszystkie rudy zostały wykopane przez maszynę po pierwsze. Zaraz do niej przyjdziemy, bo tam jest dużo rud po ścianach, które też trzeba wykopać. I tak, no jak mówię, dzisiaj mocno pogadankowy, niczego dzisiaj nie będę craftował, raczej. Nie chcę się na tym dzisiaj skupiać. Bardziej moje przemyślenia podczas tej paczki, plany czy coś na tą serię, bo na Marsa lecimy i koniec, więc ile to zostało do końca serii, nie wiem. 10 odcinków, może z 6?
Więc no dzisiaj będzie gadane. Ale dobra, jesteśmy przy maszynie i tu się trochę pozmieniało. Już widzicie, nie? Ale zacznijmy od początku. Przebudowałem trochę. Po pierwsze, usunąłem połączenia rur między tymi skrzynkami, bo już po prostu są przepełnione. I po prostu kobel się wysypywał, więc to będę czyścił. To wiecie, ale często jak się na maszynie, bardzo mnie irytował pump. O co mi chodzi, że tu był jeden silnik zasilany węglem. I zawsze się przegrzewał i trzeba go resetować, albo nie bla bla bla, niż i tak dalej, nie? Rozwiązałem ten problem, po prostu dałem drewniane silniki, Redstone Engine. Bo one po pierwsze się nie zacinają, po drugie bardzo są wydajne nawet na dwa, więc oczywiście te silniki nadal się przegrzewają, ale jest to jakkolwiek stabilne. Ale co zrobiłem z tamtym silnikiem? No, przeniosłem go tutaj, do rafinerii. I teraz to wszystko działa ultra szybko. O co mi chodzi? Bo w ten sposób zwiększa po prostu moc działania tego. To spowodowało, że ta maszyna zaczęła działać tak szybko, jakby była cała wypełniona paliwem. Tak. Tyle wykopała jak na razie. To nie jest jakoś super dużo, ale nadal zbiera materiał masę. Więc lecimy na dół i wykopiemy wszystko. Bo tak, ja podliczyłem jeszcze przed odcinkiem, ile musimy wykopać. Oczywiście dzisiaj nie wszystko wykopiemy. Dzisiaj chcę właśnie tego pogadać, bo też to jest troszeczkę zapchaj dziura odcinek. Zaraz też wyjaśnię, bo tak, musimy wykopać, że 35 aluminium, 279 tinu, 49 leadu i 86 irona, więc nie jest aż tak źle. I tak, to najpierw zacznę od moich przemyśleń nad tą paczką, bo już tak gram, sporo nawet, uwierzcie mi, bardzo dużo gram na tej paczce. Ta paczka mi przypomniała, czemu ja nie gram na modach. Czemu tak kocham Vanilla Minecraft. Czemu nie pobieram miliarda modów. Bo po prostu uważam, że mody takie dodające więcej rud i tak dalej, po prostu przepełniają ten grę. Jest ona wtedy zbyt skomplikowana według mnie. Traci troszeczkę na takiej swojej prostocie, można nazwać to. Po prostu się nie przyjmie gra, bo macie, że ja muszę przykładowo godzinę spędzać poza odcinkiem na Creative i patrzeć, o, co ten mod daje, nie? Tak dalej. Przykładowo, pamiętacie, jak w ostatnim odcinku mówiłem, że hej, polecimy z karabinem na bossa na Księżycu. No niestety muszę was zmartwić. Nie polecimy z jednego prostego powodu. Żeby zrobić karabin, trzeba mieć sztabkę, której się nie da wykraftować. Więc mody według mnie Od czasu do czasu można sobie na modach zagrać, ale tak na modach to mi się nieprzyjemnie gra. Wolę zwykły vanilla Minecraft, z którym mam więcej fanu, bo po prostu nie ma aż tyle zawartości, żeby ciebie, nie wiem, przytłoczyło zawartością, jak ja to mam na modach, na paczkach. Plus dodatkowo, no nie ma aż tak mało, żeby się znudzić. Nie wiem, ja się nie nudzę na zwykłym Minecrafcie. Plus też to mnie najbardziej wkurza, że ta paczka jest na 1.12.2, a nie przykładowo na 1.16.4, na którym aktualnie gram. No i to jest strasznie irytujące, że ja mogę sobie tak normalnie po prostu pograć Minecrafta na modach, na nowszej wersji, bo jeszcze mody nie są zaktualizowane. Dobra, to Iron. No i tak zbiorę z dwa staki więc naprawdę nienawidzę downgrade'ować dla siebie gry, ale jak mus to mus. I uwaga, jak Spacecraft się skończy, nie będzie drugiej serii z modami w najbliższym czasie. No to na pewno nie będzie. Ja muszę na wanili sobie pograć, jak normalny człowiek. Więc takie moje lekkie przemyślenia. Naprawdę, Vanilla Minecraft, najlepsza wersja Minecrafta. Mody troszeczkę psują dla mnie grę. Pewnie masa ludzi się ze mną nie zgodzi. Powiedzą, że zwykły Minecraft to nic nie ma, nudny jest. W ogóle też jest, mam dziwny okres teraz w życiu, bo jakby to teraz to oglądacie, jest chyba 10 grudnia. Wy wiecie, co to za data. Oczywiście, że Cyberpunk wychodzi. Ja mam już go kupionego, więc będę grywał na premierę, więc marnuję sporo czasu po prostu na nagrywanie. Na zapas. Bo co sobie zrobić święta wolne? W sensie, żeby w święta po prostu nic nie nagrywać. Coś zmontować? Może, oczywiście, że tak. Ale żeby nic nie nagrywać, więc taki zapierdziel teraz z filmami, żeby po prostu był na zapas. Plus szykuję dla was małe specjale. I to nie są związane z subami, ani z wyświetleniami. Nie, to są te specjale świąteczne i sylwestrowe. Zobaczycie Sylwestra i święta. Więc możecie wyczekiwać, możecie nie wyczekiwać. Będzie cringe oczywiście. Więc naprawdę, autentycznie u mnie to wygląda tak, że ja codziennie nagrywam z jakieś dwa filmy. Dzisiaj to jest mój pierwszy film, jaki nagrywam. Jeszcze muszę dzisiaj jeden film nagrać. Plus muszę dwa filmy zmontować. Więc XD. Ale żeby tylko odpocząć na święta. Bo nie chcę sobie YouTube zawsze w głowy. Co do nowych serii. Myślę, że po 13 odpalić nową serię. Jeszcze nie zdradzam jaka, dowiecie się po 13. Ale to będzie nowa seria, to nie będzie na modach, to będzie vanilla, ale z fajnym twistem. Też wyczekujcie. Czasem się szykuję, mówię. Sylwestra dowiecie się większości zmian. Bo oczywiście niektórych, oczywiście ja debil, niektórych zmian nie powiedziałem na filmie sylwestrowym. Bo, uwaga, nie mylić, film sylwestrowy, a specjal sylwestrowy to dwie różne rzeczy. Więc prawdopodobnie od nowego roku będziecie się dowiadywać nowych zmian. To nie będą duże zmiany, ale jakieś będą. Ja ogólnie sam się dziwię, czemu ja tego Minecrafta nadal nagrywam. Autentycznie. Myślałem, że Minecraft mi się znudzi po jakichś 2 miesiącach gry. A ja Minecrafta regularnie nagrywam od jakichś, nie wiem. Ja zrezygnowałem tak z innych filmów. To chyba było po FNAFie, to może powiedzieć, że nawet wrzesień, październik, kiedy zająłem się full Minecraft, mój kanał stał się full Minecraft. Już nic się innego nie pojawiało, a szkoda. I myślałem, że się zżygam do Minecrafta, no nie jest aż tak źle. Chociaż już tymi modami żygam naprawdę. Po 1.17 mam też sporo pomysłów, jak wykorzystać cały potencjał jaskiń. Więc to, co ja zrobię, to będzie przeruchane na 200%, tak dalej, ale ważne, żeby mi się dobrze grało. Okej, już o. Najgorsze jest to, że prawie wykopię wszystko, co było po bokach. Jeszcze już nie mam dobrze. Osmium. I już chyba wszystko, co mogę po bokach wykopać, wykopałem, bo tak, miedzi nie będę zbierał, bo miedzi o dziwo nie jest potrzebna. Miedź nie jest potrzebna chłopczam. Ale tak, jak potrzebuję masę tego żelaza, masę tego, masę no potrzebuję. To będzie naprawdę utrapienie moje teraz zbieranie tego. No, to będzie krótki odcinek, myślę, że on 20 minut potrwa. To jest zwykła pogadanka. Okej, dobra, jestem w kopalni jakiejś. No to może tego lida pokopać. Ale tak, jak mówię, dokończę to, co mówię, że właśnie z tymi broniami. I mam jakiś plan, żeby czymś innym zabić tego smoka? Tak. Smoka, bossa. Spokojnie, boss to nie będzie smok. Ale mam pomysł, użyjemy czegoś z modyfikacji oczywiście. I to nie będzie taka zwykła rzecz, jaka mogłaby się być. To będzie nadal miecz, niestety. Ja naprawdę chciałem, żeby to było ciekawego, wyjątkowego, ale nie. Ta paczka modów i mówi, że nie masz możliwości skraftowania pewnej rzeczy, więc tego nie zrobisz. Cake W. Dobra, trzeba się trochę ochłonąć, ale tak, trochę mnie to kieruje. Ja nie mogę jednej rzeczy po prostu skraftować i tyle. Chociaż i tak zrobić karabin to jest trochę roboty. Mniej roboty oczywiście niż wykopanie całego spacesuitu, ale Nawet nie chce mi się gadać. Bo też powoli rozwiązuję problem z jedzeniem, więc pokczam totalny. Było widać chyba tą małą farmę owiec, bo owce były potrzebne. Widzicie ten stack? Też będzie nam potrzebny. Ale powoli też radzę sobie z tym jedzeniem. Oczywiście nadal go nie mam za wiele. Myślę, żeby naprawdę... Jak spojrzałem na te dungeony na Księżycu i tak, na Księżycu będzie trochę, trochę przypał. Bo okazało się, że na dungeonie nie jest gwarantowane, że się znajdzie schemat rakiety. Może tam też znaleźć schemat łazika i schematy jakieś inne. Więc troszeczkę przypał, bo boję się, że będzie to tak, że ja przez 3 godziny będę szukał <laughs> walonych po prostu schematów. Nigdzie nie będę mógł znaleźć. Ale, bo tak, patrzę, że te bossy też nie są jakieś trudne, ale mają dźwięki creepy i naprawdę osoba, która projektowała dźwięki do bossów, to musiała mieć naprawdę zrytą banię. Uwierzcie mi. Jak będziemy bić bossa, to dowiedzie się. Ja już czasami, no, boję się, że to czy coś, jakiś screamer mi się nie odpalił na drugim monitorze, czy coś. Nie pytajcie. Tak, jak mówiłem, też ten odcinek to jest typowy zapchaj dziura. No bo mówię, ja nagrywam film na zapas. Ja muszę nagrać jeszcze 3 spacecrafty. Uwierzcie mi, nagrywanie spacecrafta nie należy do najłatwiejszych rzeczy, bo wymaga ona zbierania sporo materiałów. Jak widzicie teraz, 452 sztabki tinu. God damn it. Więc naprawdę ja czasami siedzę po 3-4 godziny i to nie jest łatwe nagrywanie. Achievecraft i się go super przyjemnie nagrywa. Choć się, może i się triggeruje strasznie, bo gra to ma mnie w dupie totalnie. Ale no, fan mam większy z Achievecrafta w sumie. Bo nie masz tego grindowania, bo praktycznie wszystko mam. Jeżeli chodzi o achievementy, brakuje mi oczywiście paru trudniejszych, ale nadal to nie jest coś, czego się nie zrobi przykładowo 10 godzin, czy kurde, 10 godzin. Ja dwa. Jeżeli wiecie, o co myślę. Wszystkie biomy, wszystkie biomy do znalezienia here. Okej. Okay. Dobrze, że na świecie jest tyle tinu. Może w miarę szybko zejdzie szukanie tego. Tin. Bardzo martwi mnie to, że tu nie ma aluminium. <laughs> Aluminium też jest mi potrzebne. Dobra, ja mam tego. Nie mam. Nie wiem, jeszcze nie liczyłem, ile to jest na staki, ale wiem, że na przykładowo, no właśnie żelazo to jest parę staków, nie? Chyba z 8 staków mniej więcej żelaza. Nie wiem ile tinu, chyba 2 razy więcej czy coś. Ale powiem tak.
W sumie to się zastanawiałem, czy za rok, nie od razu po tej serii, ale czy nie zrobię sobie wyzwanie, żeby nie polecieć sobie na dalsze planety układu, nie Układu Słonecznego, tylko całego wszechświata. Tylko już mówię, to bym musiał rok poczekać, aż mi się zachce grać na modach jeszcze raz. Bo prawdopodobnie dwa razy się zżygam, zanim zacznę grać drugi raz. Ja mam tego lead ora, bo trochę go wykopałem. 35 plus 10. Potrzebowałem 45. Dobra, to dokopę cały lead. Skończmy odcinek. Tak, zrobię taki mały speedrun. Dobra, już mam odpowiednią ilość. Mam tyle, ile potrzebuję na całość. Więc pokczam. Więc dobra, ja wracam. Więc co? Trochę pogadankowy wyszedł, troszeczkę ponarzekałem. Tak, w głównej mierze to ja narzekałem. Trochę powiedziałem, co mam w planach, co aktualnie robię. I nie spodziewajcie się takiego filmu w najbliższym czasie. No może na Sylwestra. Ale później to, nie wiem, z 3 miesiące poczekam. Mówię, ten odcinek to jest zapchaj dziura. Bo naprawdę muszę mieć go... Muszę nagrać ten film na dzień, w którym wy go oglądacie. A ja bym, za chuja bym się nie wyrobił z wykopaniem 729 tina na ten dzień, w którym wy to oglądacie. Czyli to jest czwartek chyba. Okej, jestem w bazie i tak, to było na tyle. Widzimy się na następnych filmach, ciekawszych filmach, mam nadzieję. I co? To było tyle. Siema!